Z żonką podjęliśmy decyzję, że szybką, bo od razu podpisaliśmy umowę, że chcemy, żeby coś takiego powstało na naszym daszku. Przeprowadził kalkulację nasze zużycie, ile powinniśmy mieć na dachu, żeby to się bilansowało. Wiedziałem, że energia elektryczna będzie drożeć. Może to być rocznie nawet 20% wzrostu kosztów, więc uznałem, że jest gra warta świeczki. Założyliśmy, że zamiast płacić rachunki za energię, będziemy spłacać kredyt, ewentualnie coś tam dorzucimy. Z tego na dzień dzisiejszy no, jesteśmy z dużą nadprodukcją. Przyjechała ekipa, uwinęła się w całości, ze wszystkim, z obiadem, który im zaserwowałem. <laughs> Także oni byli zadowoleni, ja byłem zadowolony. No i po dzisiejszy dzień nic się nie zmieniło. Chciałem, żeby moja żona się pochwaliła, że też ona zawsze ma katastroficzne wizje, myśli, że coś się nie uda, coś się popsuje, coś się zawali i że też jest spokojna, zadowolona i bardzo miło wspomina spotkania z panem Przemkiem.
Tak, dziękuję i polecam innym klientom.